Siemanko, witam jak zwykle tych, których powitać warto. Pisaliście mi tam, żebym przedstawił jakieś tam ćwiczenia, swój trening. Słuchajcie, na razie robię tak zróżnicowany trening. Tak samo jak nie mam żadnej diety, jem wszystko, po prostu co zdrowe. Ale mogę wam pokazać trzy takie ćwiczenia, które przeważnie robiłem na brzuch, które naprawdę według mnie no będą jedne z najlepszych ćwiczeń, jeżeli chodzi o mięśnie brzucha. I zawsze sobie na przykład robię takie serie łączone, jeżeli chodzi o brzuch. Jedna z nich, o, muszę sobie tutaj na tą ławkę położyć obciążnik. O, dziesięć kilo. Według mnie to jest bardzo dobre ćwiczenie. No i może sobie tam wykonuję sobie teraz po dwanaście i yy, przejdziemy od razu, to robię w seriach łączonych. Także ja zaraz przechodzę od razu do następnego ćwiczenia. Ja tu zapauzuję. Tamto ćwiczonko skończone. Znaczy robię i trzy takie serie robię, nie? Łączone. Tutaj mam, biorę sobie akurat siedemnastkę i jedziemy w ten sposób. No, nie widać nóg, ale troszkę szerzej niż barki. I cyk. Może stanę teraz bokiem. Jak robię skłon w bok, to dotykam tutaj uda. Cyk, jadę w górę i cyk, na drugą stronę. Cyk. Dobra, i tak zrobimy więcej. Dobra, przechodzimy do następnego ćwiczenia. I robimy trzecie ćwiczonko. Yy, to jest takie, no ogólnie, no dobre ćwiczenie, co mam wam powiedzieć. Nie umiem, znaczy nie znam profesjonalnych nazw tych wszystkich ćwiczeń. Nie powiem wam, który jest na którą partię, powiedzmy, brzucha, czy to jest na te, czy na te, ale tutaj, przy tym ćwiczeniu, co teraz będę wykonywał, to chyba czuję ogólnie tutaj wszystko. Od tych, po te tutaj mięśnie boczne, tutaj po te. No to jest kozackie ćwiczenie, jak, jak dla mnie.
Ach. Nie wiem, czy to... A, kurde, będzie słabo widać. Troszkę odsunę tą kamerę, żeby było lepiej, żebyście widzieli. Leżymy sobie. Cyk, tutaj łapię. I tu na samych łopatkach podnoszę się w górę. I trzymamy. Można sobie, czasami sobie robię właśnie w ten sposób. Czasami prostuję, opuszczam pomału. To jest przeważnie ostatnie ćwiczenie, które wykonuję na brzuch, ponieważ, ponieważ ono jest najcięższe. Jest, no, wydaje mi się, że angażuje chyba wszystkie mięśnie brzucha, do tego nogi, czuć. No i tak jak widzicie, no, robię sobie, raz trzymam, raz sobie nogami na przemian pomacham. Po prostu, no, tak jak czuję, robię. I zawsze praktycznie na koniec każdego treningu robię sobie dwa lub trzy ćwiczenia na brzuch łączone. No i jak widzicie, ja nie stosuję żadnej suplementacji, żadnej diety. A no brzuch, nigdy nie miałem brzucha, żeby mi jakiś bęben wywaliło czy coś. Yy, no i naturalne jedzenie, karwasz barabasz. Normalne, zdrowe jedzenie. Żadnej chemii, tylko sama natura. Pozdrawiam i polecam sobie, jak ktoś nie robi, to włączyć właśnie takie ćwiczenia yy, brzucha na koniec treningu. No, ja robię brzuch codziennie, znaczy pięć razy w tygodniu. Jeżeli robię siłkę pięć razy, jeżeli robię sześć, to sześć. Na każdym treningu robię na koniec dwa lub trzy łączone ćwiczenia na brzuch. Także pozdrawiam oczywiście wszystkich, których warto pozdrowić. Trzymajcie się.